Ja wiedziałam, że dzisiaj będzie fajny odcinek od razu, jak się wylosował ten Harry. Patrzcie, tutaj mamy te skrzaty, tu takie prezenty, Meridę, jakieś napisy jeszcze pododawałam. I wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Tutaj też mamy bałwanka i chyba pierwszy raz ta karteczka z Kinder Joya naprawdę tutaj pasuje. To w ogóle jest super, bo ten napis jest taki pozłacany i patrzcie, świeci się. Wow. <laughs> Cała ta strona bardzo mi się podoba, ale szczerze mówiąc nie miałam pojęcia, co dzisiaj narysować. Serio. Pasowałby tutaj święty Mikołaj, gdyby nie to, że dopiero co go rysowałam. Dlatego pomyślałam, że może skoro mamy tutaj te skrzaty i są one dość modne od kilku lat, to właśnie narysuję takiego skrzata. Tak też postanowiłam zrobić. Szkicując go, zastanawiałam się, czy narysować jednego, dwa, czy może więcej tych skrzatów. Nie wiedziałam za bardzo, na co się zdecydować, która opcja będzie najlepsza. Myślałam też nad tym, co one w ogóle mogą robić. Czy piec ciasteczka, czy bawić się lampkami, czy pakować prezenty, czy może jeszcze coś innego. Dużo rzeczy już narysowałam w poprzednich dniach. Wiele z nich jeszcze chcę narysować, ale niektóre zachowuję specjalnie na koniec serii, na przykład ubieranie choinki. Zanim wymyśliłam, że narysuję te skrzaty, to myślałam też o narysowaniu bałwanka, ale mam nadzieję, że trafi nam się jakaś fajniejsza strona, kiedy wylosuję jakąś zabawkę, która będzie, nie wiem, biała, błękitna i wtedy zrobię stronę nawiązującą do bałwanków. Mam nadzieję, że tak będzie. Nie jesteśmy jeszcze nawet w połowie, więc mam nadzieję, że się uda, bo jak nie, to później będzie strona z bałwanami w ogóle niedopasowana kolorystycznie, bo ja naprawdę chcę narysować tego bałwanka. Ale dobra, bo zmieniłam temat. Tak wygląda nasza skrzatowa strona. Koniecznie dajcie znać, jak podoba Wam się ilustracja i co Wy byście narysowali, mając za inspirację taką oto figurkę i takie kolory. Jestem bardzo ciekawa Waszych pomysłów, bo naprawdę często są bardzo kreatywne i mega interesujące. Więc śmiało opiszcie je w komentarzu, jak zwykle będę wszystko czytać i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro w kolejnym dniu rysunkowego kalendarza adwentowego. Do zobaczenia, cześć!